Cześć i czołem, witamy się z Wami, no chcielibyśmy powiedzieć, że witamy się z Wami z Bałkanów albo chociaż gdzieś z tam tych bliższych stron. Natomiast witamy się z Wami poniekąd też w temacie bałkańskim, bo witamy się z Wami z bałkańskiego sklepu. Dzisiaj przychodzimy do Was tak naprawdę z opowieścią o tym, jak to się w ogóle stało, że stworzyliśmy naszą mapę zdrapkę Bałkany #100inspiracji. I tak naprawdę punktem wyjścia do całej opowieści będzie ta mapa. Jest to mapa, którą dostałam kiedyś od naszych przyjaciół chyba na 30. urodziny, jeśli się nie mylę. Ta mapa jest bardzo fajna, tak naprawdę niczego jej nie brakuje, ale my mieliśmy z nią jeden problem. Za każdym razem jak wracaliśmy z podróży, to mogliśmy tylko i wyłącznie zdrapywać ten jeden maleńki fragment tejże mapy. No i doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę ta mapa dla nas no jest trochę bez sensu. No bo tak naprawdę możemy tutaj sobie wydrapać dziurę i tak naprawdę nie mieć żadnej frajdy z tego, że taką mapę posiadamy, bo jak widać jej cała reszta jest po prostu niezdrapana. I wtedy tak naprawdę, kiedy już z tą mapą, że tak powiem, mieszkaliśmy przez dłuższy czas, stwierdziliśmy, że w sumie to dlaczego nikt nie wpadł na pomysł, żeby stworzyć mapę, która obejmuje tylko i wyłącznie Bałkany. No i tak naprawdę od tej jednej myśli zaczęliśmy gdzieś tam kombinować, że może byśmy taką mapę stworzyli. No i część z Was już wie, że taka mapa powstała i chcemy Wam pokazać teraz naszą piękną mapę zdrapkę, obejmującą tylko i wyłącznie Półwysep Bałkański i kraje byłej Jugosławii. W tym momencie póki co możemy powiedzieć Wam jedno, że jest to jedyna tego typu mapa na pewno w Polsce, a wcale byśmy się nie zdziwili, gdyby się nie okazało, że również w Europie nikt takiej mapy nie wyprodukował. Więc jest to nasz bardzo, bardzo autorski pomysł. Zacznijmy od tego, że mapa przychodzi do Was w takiej oto tubie. To, co tutaj grzechocze w środku, to jest zdrapywak, którym potem będziecie mogli sobie mapę zdrapywać. No ale najważniejsze jest oczywiście w środku. Więc tak mapa prezentuje się po tym, jak już ją wyciągniecie z tuby. Pierwsza rzecz na pewno Wam się rzuci w oczy, to lista. Lista jest dosyć długa i ona obejmuje tak naprawdę najciekawsze miejsca w obrębie wszystkich wyszczególnionych na mapie państw. Są to miejsca z listy UNESCO, są to jakieś miejsca cenne przyrodniczo, plaże, też znalazły się tutaj m.in. jugosłowiańskie pomniki czy inne atrakcje, które naszym zdaniem warto zobaczyć. I ta lista, ją też możecie sobie zdrapywać, natomiast jej jakby też głównym założeniem jest to, żeby inspirować Was do tego, żeby ten Półwysep Bałkański jeszcze mocniej i bardziej intensywnie poznawać.
Druga kwestia to jest lista najciekawszych, najbardziej widokowych tras na road trip na Bałkanach. I te trasy, oprócz dwóch, wiążą się z książką Bałkany. Podróż w mniej znane, którą pewnie część z Was już ma, a jak nie macie, to będziecie mogli ją też u nas zakupić. W każdym razie je znajdziecie zarówno tutaj z boku, na tej liście, one również są wyszczególnione na mapie. Na przykład tutaj mamy trasę H. Trasa H to jest trasa przez góry Galicica w Macedonii Północnej. Powiedzmy jeszcze sobie idźmy tutaj, trasa C to trasa transfogaraska w Rumunii. Kolejną rzeczą, którą możecie też na mapie zdrapać, to odwiedzone państwa. I tutaj macie wyszczególnione ich flagi i te flagi też możecie sobie zdrapać, no potem tutaj się ładnie odsłonią na kolorowo. Oprócz tego na mapie znajdziecie również najwyższe szczyty i też, co jest ważne, są tutaj wyszczególnione niektóre wybrane większe drogi, a także mniejsze bądź większe miejscowości. Teraz chcielibyśmy Wam pokazać dwie mapy. Ta u góry to jest moja i Marka mapa, ta u dołu należy do jego rodziców. Żeby Wam pokazać, jak te mapy mogą się od siebie różnić oraz w jaki sposób możecie podejść do ich zdrapywania. Ponieważ większość map zdrapek zakłada, że zdrapuje się po prostu całe państwa, to tutaj oczywiście też możecie tak do tej mapy podejść. Ale wydaje nam się, że ponieważ ta mapa obejmuje tylko taki mały wycinek gdzieś tam europejskiej rzeczywistości, że tak naprawdę fajnie jest zdrapywać tylko te miejsca, czy te regiony, czy te trasy, w których rzeczywiście się było. W efekcie bardzo szybko zorientujecie się, że tak naprawdę mimo na przykład bardzo częstych podróży, to jeszcze dalej macie sporo miejsc czy sporo regionów do zobaczenia. I tak na przykład spójrzcie na naszą mapę. My w teorii jeździmy na Bałkany bardzo dużo, ale wychodzi na to, że większość tych naszych podróży to koncentrowało się na wybrzeżu, bo wybrzeże rzeczywiście tutaj aż do gdzieś tam północnej Grecji mamy zjeżdżone. Tutaj natomiast macie na przykład mapę rodziców Marka, którzy mają na przykład zjeżdżone trochę więcej Grecji, trochę więcej Rumunii w niektórych miejscach, no ale też im wyszło, że tak naprawdę to też głównie mają zjeżdżone wybrzeże, plus jakieś największe atrakcje, na przykład stolice i tak dalej, ale w sumie dalej mają tam po co wracać, bo na przykład też okazało się, że z listy atrakcji też nie udało im się wszystkiego zdrapać. Więc tak naprawdę ta mapa może Wam bardzo ładnie pokazać, gdzie jeszcze <laughs> powinniście się wybrać i że tak naprawdę tych miejsc na Bałkanach do zobaczenia jest bardzo, bardzo dużo. I wydaje nam się, że to jest właśnie ten główny klucz, jeśli chodzi o podejście do tej mapy, żeby nie zdrapywać jej od razu w całości, tylko właśnie najpierw sobie zobaczyć, gdzie tak naprawdę człowiek był, a gdzie go jeszcze nie było. I wtedy będziecie faktycznie mogli się zainspirować, do tego, żeby na te Bałkany jeszcze dalej i bardziej intensywnie pojeździć. Co jest ważne w przypadku naszej mapy zdrapki Bałkany hashtag 100 inspiracji, <laughs> to to, że ona na początku jest taka złota, taka stonowana, a potem z czasem, jak będziecie ją sobie zdrapywać i odkrywać kolejne miejsca, to zaczną Wam wychodzić kolorki. Więc ona stanie się trochę bardziej taka kolorowa. Po drugie, na przykład wyjdą jeziora, pokażą się Wam pasma górskie, które tutaj również są zaznaczone. Możecie też zobaczyć, jak zaznaczone są najwyższe szczyty. Tutaj na przykład mamy Koraba, czyli najwyższy szczyt Macedonii Północnej i Albanii. Ale możecie od razu zobaczyć, że na przykład nie byliśmy na Złej Kolacie, ponieważ ją mamy niezdrapaną. Tak samo jak i Gierawice, ale już na przykład Maglić, czyli najwyższy szczyt Bośni i Hercegowiny, jest zaznaczony. Też warto dodać, że mapa jest laminowana, to jest taki przyjemny, śliski papier. W zestawie, tak jak też wspominaliśmy wcześniej, znajduje się taki plastikowy zdrapywak. Nim możecie zdrapywać mapę, jeżeli byście go kiedyś na przykład zgubili, to możecie też zdrapywać ją monetką, ale niektóre mniejsze elementy to wystarczy czasami po prostu lekko podrapać paznokciem i też Wam się zdrapią. Jak wygląda w ogóle zdrapywanie? Ano bardzo prosto, bierzecie zdrapywak i sobie drapiecie. Tutaj sobie zdrapiemy kawałek trasy przez środek Bułgarii. Od razu damy Wam takiego tipa, że jeżeli będziecie na przykład planowali jakieś takie dłuższe posiedzenie z tą mapą i będziecie ją zdrapywać przez dłuższy czas, to sobie przygotujcie odkurzacz, bo tych takich małych farfocli będzie dosyć sporo, więc warto mieć pod ręką odkurzacz, żeby sobie nie zasypać całego domu. No w każdym razie tak to wygląda. Ogólnie musimy przyznać, że chociaż sami stworzyliśmy tę mapę i sami nad nią pracowaliśmy, to kiedy przyszło co do czego i musieliśmy sami ją sobie zdrapać, to w ogóle stwierdziliśmy, że to jest strasznie fajna zabawa. W ogóle siedzieliśmy nawet z Google Maps i analizowaliśmy, czy na przykład daną trasą my przejeżdżaliśmy, czy na przykład dane miejsce faktycznie kiedyś odwiedziliśmy. I podobnie też mieli moi teściowie, czyli rodzice Marka, że kiedy zabrali się za zdrapywanie, to w ogóle wyciągnęli albumy, wyciągnęli komputer, analizowali zdjęcia, więc ten czas spędzony na zdrapywaniu mapy był w ogóle świetnym sposobem na przywołanie tych bałkańskich wspomnień, przeanalizowanie tego, gdzie już się było, więc tak naprawdę Wam bardzo to polecamy na takie właśnie jesienne, zimowe wieczory, żeby sobie z mapą usiąść, wziąć na przykład jakieś dobre bałkańskie winko i po prostu zacząć zdrapywać i przypominać sobie, jakie to piękne miejsca tam odwiedziliście.
A zatem naszym zdaniem ta mapa będzie absolutnie rewelacyjnym prezentem dla każdego prawdziwego fana Bałkanów, ale również i dla każdej osoby, która gdzieś tam swoją przygodę z Bałkanami dopiero zaczyna i szuka inspiracji, szuka motywacji do tego, żeby Półwysep Bałkański i kraje byłej Jugosławii odwiedzić. Mapę kupicie oczywiście bezpośrednio u nas w naszym bałkańskim sklepie. Link do niego znajdziecie w opisie. Tam też czekają na Was zestawy i prezentowe, i zestawy związane z mapą, także zapraszamy Was do zapoznania się z naszym bałkańskim asortymentem. I mamy nadzieję, że już wkrótce to Wy podzielicie się z nami Waszymi mapami, tym jak one wyglądają. Na fanpage'u Bałkańskiego Sklepu chcemy stworzyć galerię właśnie map, aby pokazać, jak każda z nich będzie wyglądać nieco inaczej i że każda z nich opowiada zupełnie inną bałkańską historię. Jak zapewne widzieliście już wcześniej, nasza mapa jest oprawiona w ramę. I ramę możecie u nas dokupić osobno. Jest to rama stricte dedykowana pod ten wymiar mapy. I jest to też rama z cyklu Złóż i zrób to sam. Za chwilę pokażemy Wam, jak tę ramę złożyć. Ale co ważne, jeśli chodzi o tył ramy, to tutaj znajdują się plecki, a tutaj są też mocowania, aby ramę powiesić po prostu sobie na ścianie, czy gdzie tam będziecie ją chcieli powiesić. I rzeczywiście naszym zdaniem rama jest w ogóle super rozwiązaniem, jeśli chodzi o to, w jaki sposób tę mapę gdzieś tam sobie umieścić w domu. Na pewno największą zaletą tej ramy jest to, że tutaj z przodu nie macie żadnej pleksy, żadnego szkła, więc za każdym razem, jak będziecie chcieli podejść do mapy i coś zdrapać, to po prostu podchodzicie i to robicie, nie musicie niczego demontować, zdejmować i tak dalej.
W komplecie z ramą otrzymujemy 4 listwy, które będą naszymi bokami. Dwie sztuki pleców, które po prostu się składają w wymiar pełny mapy. I zestaw magicznych części, włącznie z instrukcją w środku. Nie jest to nic skomplikowanego, potrzebujemy 10-15 minut czasu i śrubokręt płaski. Więc tak naprawdę jedyne, co musimy zrobić, to korzystając z tych narożników, które są w zestawie, po prostu wsadzamy je na razie luźno w odpowiednie miejsca w ramie i gdy dokręcimy te śrubki, które tu wystają, one po prostu nam skręcą całą konstrukcję w jedną całość. I to jest tak naprawdę cała filozofia, jeśli chodzi o składanie boków.